Lepszy gracz. Brzydka szesnastka jest dla osób, które nie potrafią rapować, dlatego Gonciarz nominował Malika. O kurwa.
<laughs> Ojej, oj.
Jeżeli to prawda, to zmieniam zdanie. Chłop jest zabawny jednak. Bo dla mnie zawsze... Ja nie rozumiałem zachwytu jego humorem. Nie to, że go ziomka w jakiś sposób, nie wiem, nie lubię czy coś, bo zupełnie tak nie jest.
Kurwa, to ja bym musiał pół sceny, kurwa, nominować.
Ale nie rozumiałem zachwytu tym humorem ogólnie.
Dobra. Odpalmy to, zobaczmy, co tu się wydarzyło.
Dobra, przede wszystkim włącz ten, znajdowanie meczu i mi to też linknij, też to kurwa zobaczę. Jestem ciekaw, jak ten mały brzdąc kurwa nawinął.
Masz tutaj. Dobra, to za dwóch.
Kacperek. I ogólnie zostałem nominowany do takiego challenge'u przez Namahek.
No dobra, siema, to ogólnie
No
Co?
chciałbym nominować do
kurwa, grę startuj!
No to startuję.
No.
Gorące 16 wyzwanie następujące osoby: Kacperka z rodzinki.pl.
No i w opisie będzie tutaj link do zrzutki i wpłacajcie.
It's getting serious on this track, fam.
Tu Kacperek z rodzinki, czyli mały boski. Gdy miałem 7 lat, to myliłem zgłoski. Na lekarzy zbieramy dzisiaj z czystej troski, bo Batmana zjadł jakiś pajac z wioski. Czekaj, brakuje słów do kolejnej zwrotki. Słyszeliście, że to koniec boskiej piątki, bo wirus korona zrobił tu porządki.
Topkę. Jakby to już tego nie słucham. <laughs>
Gdy kończymy serial,
Po zgłoskach?
Tak.
<laughs>
<laughs> Po zgłoskach. Po zgłoskach stwierdziłem, że to jest za trudne na moje uszy.
Dobra, ja mu dam szansę, ja mu dam szansę.
znika Junior Boski, a już nazajutrz
Piłę tutaj poczuć się jak gwiazda.
Dobra, no nie śpiewaj, jak słucham.
Tego się nie da słuchać, byku.
budzi się Pawłowski. Wszedłem w ten beat i wszedłem na pewniaka.
Mimo kurwa szczerej
No
Jak
chęci.
zamknij pizdę, kurwa, jak słucham, no.
Nie mogę.
Co za kurwa kretyn pierdolony. Zmutowałem go.
robi to żarcie w szparę Karolaka. Gdy widzisz moją zmianę, nie ma już szczeniaka, bo czas szybko minął, a to niezła draka. Flow tak nudne jak mamroty pijaka. Flow tak nudne jak mamroty pijaka. Mati pozdrawia, szesnastka leci taka. Trzymajcie się, lecę zjeść Big Maca.
Ogólnie to było moje Hot 16 Challenge. I teraz tak, uwaga, to będą moje nominacje. Nominuję tak: Ksaja, Adama Zdrójkowskiego, Nitra i Hajbarta. Macie 48 godzin. Pozdrawiam.
Dobra.
Zero udostępnień w ogóle streama dzisiaj mam. Wy jesteście kurwami jebanymi polskimi kurwa śmieciami. Udostępnijcie tego live'a, ja pierdolę, kurwa jego mać. Czemu mam dzisiaj tylko 150 osób? Wy jesteście popierdoleni jacyś, kurwa. Sram wam kurwa na grób.
Parę Karolaka i chuj. <laughs> O. W opisie napisał, że jest totalnym gównem. I do zdezynfekować uszy. Ale kurwa, no to nie są ludzie, którzy na co dzień rapują. Też nie można ten. Też nie <laughs> można od nich jakichś magicznych rzeczy wymagać.
Od nich nie można, od nich wszystkich nie można niczego wymagać, nawet nie magicznych rzeczy, niczego wymagać. I tutaj jak najbardziej się z tym zgodzę. Natomiast, no jeżeli kurwa nie musisz technicznie nawinąć kurwa dobrze tego, bo to jest niewykonalne dla ciebie, no ale no szanujmy się, Sergiusz, no.
No mógłbyś tekst poprawić, no. Ale kurwa ten, ty pod jakie grasz drugie? Czerwone?
A co? Czym?
Masterki. Lisinem.
A nie wiem, nie pamiętam. Różnie. To nie chcę o nich słyszeć. Nie jestem platyniarzem, tylko diamenciakiem, od tego zacznijmy, a skończmy na tym, że dzisiaj kupuję konto na Allegro i prawdopodobnie jutro bądź pojutrze będzie challenge, więc deal with it, my friend.
<laughs>
Podobno jutro też ma być chujowa pogoda, tak jak dzisiaj. Dopiero w środę ma się naprawić, więc nie będę rowerkiem jeździł przez 2 dni. Także będzie więcej czasu na granie. Czarek mówi, że na rower leci. Czarek, kurwa, pogoda jest pizda, ten rower jedziesz. Wyjebany, wyjebany ten rower miej.